Tomku, Tomku, jak rozmowa ze mną wpływa na twoją żuchwę? Bo widzę, że przed chwilką objąłeś całą żuchwę swoją dłońmi i ją tak jak gdyby przestawiłeś, poprawiłeś?
Nie. Dlatego, że z lewej strony mi ropieje i zbieram tą ropę.
Rozumiem.
To dlatego.
Czyli to nie to, że sobie ustawiałeś...
Nie ona właśnie, jeżeli ja dużo, dużo rozmawiam i ruszam ją, ona się sama ustawia. I wtedy wcześniej miałem z lewej strony opuchliznę, ona już mi też schodzi i wraca do normy wszystko.
Czyli to jest nawet lepiej, jak gadasz, rozumiem. To jest taki trening.
Tak, no. Taka, no, trening, tak można powiedzieć.
To w takim razie ja w ramach tego treningu proponuję ci jeszcze kwadrans <laughs> pogadania ze mną. Co ty na to?
Dobrze, dziękuję uprzejmie.
To ja dziękuję. To cała przyjemność po mojej stronie. Tomku, Bajerant, ty opowiadałeś już troszeczkę o grypsowaniu i chciałbym, żebyśmy ten temat jeszcze bardziej rozwinęli. W ogóle zacznijmy od tego, że z tego, co ty mówisz, w tej chwili grypsowanie już nie ma sensu.
Tak, nie ma sensu, dlatego że teraz można powiedzieć, że w zakładach karnych robią się tak jak w innych na świecie kryminałach, robią się grupy. Robią się grupy i kto ma pomoc, to ma lepiej, kto nie ma pomocy, ma gorzej i teraz nie ma, kiedyś człowiek dla człowieka grypsującego miał szacunek, teraz nie mają. Jest wolna, można powiedzieć, Amerykanka. Ciupią się sobie, to znaczy ubliżają sobie. No,
Ciupać sobie to jest też określenie więzienne?
tak. No i tak jak powiedziałem, jest to wolna Amerykanka, nie ma nikt do kogo, nie mają szacunku, no.
Powiedziałeś też, że byli bracia, którzy sprzedali te zasady ludzi grypsujących i że to wtedy przestało mieć jak gdyby sens.
Tak.
Ale też mówiłeś o tym, że często klawisze czy też służba więzienna znają te zasady lepiej niż sami więźniowie.
To znaczy ze starej recydywy, no to lepiej nie mogą znać. Znają tylko to, co jest na danym kryminale, czy areszcie śledczym, no. Bo stara bajera to jest twarda bajera i tych dwóch braci takiej bajery to nie znali, no.
No właśnie, Tomku, a co ty rozumiesz przez starą gwardię? Co ty rozumiesz przez twardą bajerę? Co to jest? Stara gwardia, stara recydywa, co to jest?
Stara recydywa to są ci ludzie, co siedzieli w latach 60., 70., 80. i jeszcze były twarde zasady,
Co to znaczy twarde zasady?
że zasady się przestrzegało. Nie było tak, jak jest teraz, no. Bo zasad, ktoś przyjeżdża i wjeżdża do kryminału, no i mówi, że grypsuje, no. No i jego nikt się nie... Kiedyś jak ktoś wjechał do kryminału, no wjechał pod cele i grypsują, grypsują, no dobra. No ale to już są takie zapytunki, no. Czy to z bajery, no. To trzeba znać odpowiedzi, no. Teraz już tego nie ma, no. Nikt nikogo nie sprawdza, no. Przyjechał, grypsuje, to grypsuje, no.
Czyli właściwie ktoś może powiedzieć, że grypsuje i wszyscy go będą uznawali za grypsującego, chociaż nie ma...
A on w ogóle nic nie wie na ten temat, no.
Powiedziałeś, że były twarde zasady. Co to są twarde zasady? Czy na przykład to, że nie można sobie było stopni samemu przyznawać czy tatuować?
Tak.
Bo teraz tak się robi.
Tak, teraz pół roku sobie majora sobie wytatuuje, kapitana. Kapitana, żeby mieć, to trzeba mieć 4 lata odsiedziane, takiego powinno być, no. Majora po 3 latach, no. No ale to jest bzdura, bo kiedyś to oznaczało coś w hierarchii ludzi grypsującej, no.
A jakie były inne twarde zasady? Mówisz, że były twarde zasady. Co to są twarde zasady?
Twarde zasady się, że człowiek grypsujący przestrzegał danych zasad, reguł, regułek
A czy mógłbyś te zasady wymienić? Dać mi przykład takiej zasady? Mogę się tylko domyślać, że się nie kapuje, że się nie kolaboruje.
i Każde, nie można było powiedzieć, trzeba było uważać, co się mówi w ogóle, bo nie można by było powiedzieć kurwa, tylko trzeba było krancować kurwa mać, kurwa fi, kurwa, kurwać. No i trzeba było wszystko krancować, każde słowo nie można powiedzieć było tam przez pomyłkę ciągnij, no, tylko targaj. No, każda rzecz, wszystko miało swoje zamienniki, no.
No. Powiedziałeś krańcować, czyli dodawać końcówkę, żeby było dokładnie wiadomo, kto jest tą, komu to przekleństwo jest jak gdyby przypisane, tak?
Jak się powie kurwa, no to wtedy to jest ubliżenie, no.
Tej osobie, z którą rozmawiasz.
No tak, ale niektórzy mają różne pojęcia, no. No, bo ktoś powie kurwa, no to zaraz jest wymiana zdań, tak jak teraz na przykład. Są jeszcze takie skokobryki, ja ich nazywam. No, tak.
Skokobryki, tak?
No, bo powie kurwa, no to twoja matka jest kurwa, no. I żeby kręcował, no to są skokobryki, no bo to teraz tam już nie ma tych zasad co kiedyś, no.
A czy mógłbyś jeszcze więcej takich przykładów dać, że nie można mówić ciągnąć, tylko targać? Jeszcze inne przykłady. Czego jeszcze nie można było mówić? Jakie były jeszcze inne zamienniki?
No zamienniki na wszystko, na całe ubrania, no. Kopsnij frotkę, kopsnij sztany, kopsnij pajęczynkę, no.
To mów mi, co to jest frotka?
Frotka to jest ręcznik, no.
A pajęczynka?
Podkoszulka, no. Sztany, spodnie, no.
A buty?
Glany.
Aha, a koszulka?
Koszulka.
A czapka?
Kaniołka.
A zegarek?
Sikor.
Rozumiem. A krzesło?
Fikoł.
A stół?
Blat.
A łóżko?
Kojo.
Podłoga?
Gleba.
Drzwi do furta, a nie klapa?
Furta. Można i też klapa, no.
Aha.
Okno, lipo.
A lipko? Co to lipko?
Lipo to jest okno.
A lipko?
Judasz.
Rozumiem. A lusterko jak jest?
Światełko.
Aha. I w ten sposób każde słowo miało inny zamiennik.
Tak. Woda się nie gotowała, tylko buzowała się. Zabuzuj wodę.
Aha.
No.
A na przykład części ciała, ręka, noga, głowa,
No, głowa baniak, ręce wity,
nogi,
nogi szkity, palce wskazy, paznokcie blaszki, no głowa baniak,
nos, oczy, uszy,
kinol, patrzałki, słuchawy,
Usta?
Śmigiełki,
A zęby?
tryby,
To każde słowo miało swój zamiennik.
włosy, pióra, wszystko miało zamiennik, no.
A na przykład jeżeli chodzi o takie części bardziej intymne, na przykład piersi,
U mężczyzny nie ma piersi, tylko jest klata.
klata. A u kobiety są piersi?
Sam.
I jak się mówi na piersi u kobiety?
Różnie jak mężczyzna powie, no.
Rozumiem.
Niektórzy mówią pierogi, no.
Aha.
Kolega jak przyszedł do domu i mówi, dałabyś pieroga, no to poszła mu do Biedronki, kupiła mu truskawkowe pierogi, no i tyle miał, no.
<laughs> A on chciał pierogi, a nie pieroga.
No. On chciał pieroga podtrzymać, no a to mu Tak.
No, mówię, pierogi podtrzymać, no chyba dwa chciał od razu.
No to przyniosła mu tam 10 sztuk chyba było.
Jeszcze inne słowa powiedz, nie wiem.
Korytarz to jest prosta, pomieszczenie na korytarzu, klawisza to kondon.
A na przykład pała taka do dyscyplinowania więźniów?
No to pała, no, albo setki, albo osiemdziesiątki, no to no. Bo tak samo jest prześcieradło, prześciółko, poduszka jest zagłów, koc to jest dera, materac to jest materka, no
A czasowniki na przykład daj to kopsnij.
i kopsnij, tak.
A popatrz?
No popatrz, no.
A nie luknij?
No ale to, no lukni też, no.
Aha.
Lukaj, no.
A powiedz?
No mów albo, no powiedz, no.
Rozumiem, czyli jednak nie wszystkie słowa miały swoje zamienniki.
No tak, no.
Aha.
No powiedz albo mów, to jeszcze truknij, no.
A rozumiem. Jeść to?
Szamać.
Aha.
No to takie jest dołek, plater, wiosło, kosa. No kiedyś nie było noży można mieć, teraz przy rannym apelu dają na cele dwa noże, ale teraz zazwyczaj już zmieniło się to, bo dają plastikowe już, no.
Mhm.
No. I to tak jest, no.
Bo jeszcze jest taka ściereczka do wycierania platerów, no to się nazywa platerka, no. To jest taka nieduża, taka ten i...
Rozumiem. Jaki był cel takiego języka? Czy to chodziło wyłącznie o to, żeby nie rozumieli tego klawisza?
Tak, kiedyś tak. Kiedyś no, na każdym kryminale no, zasad się nie zmienia, no, regułki można zmienić. A nieraz też jest tak, że ja tego nie objąłem tego, bo niektórzy szybko to objęli mówić wyrazami od tyłu.
Aha, aż tak.
Tak.
Czyli powiedzmy, jak powiedziałem słowo tak, to tu byłoby kat.
Tak. Co trzecią sylabę wstawia się dwie litery i później następnej dodaje się i to wychodzi z tego zdanie, no.
Zastanawiam się, czy to rzeczywiście była potrzeba tego, żeby nie być zrozumianym przez klawiszy, czy to było po prostu zabijanie sobie czasu, tworzenie takiego języka dziwnego, czy takich języków dziwnych. Ja pamiętam, jako dziecko bawiłem się we wstawianie jakiejś sylaby co drugą sylabę. Na przykład mówiło się sylabę K, wstawiało się pomiędzy każdą sylabę, prawda? Ale to były zabawy dzieci. Zastanawiam się, czy to nie chodziło o to, żeby sobie zabić czas po prostu. Tak sobie wyobrażam, no siedzisz w jednej celi przez bardzo wiele lat z tymi samymi ludźmi, jakoś sobie musisz wypełnić czas. Czy to grypsowanie nie było...
Ale to jest co innego, jak się siedzi pod jedną celą, no. Tu jest tak, że jak się wychodzi na spacerniak na przykład, czy na świetlicę, no to i wychodzą niegrypsujący, no to że wrzucają specjalnie kapusia jakiegoś, no. To się rozmawia tak już, żeby oni tego kiedyś nie rozumieli, no. To nie było na porządku dziennym, no.
Ja to rozumiem, ale wydaje mi się, że służby, którym zależy na tym, żeby jakieś informacje uzyskać, to znają właśnie te zasady. To wydaje mi się, że ta inwigilacja więzienna jednak jest, dlatego że no, chodzi o to, żeby nie było buntów, chodzi o to, żeby nie było przestępczości, bo jak wiemy, no, chociażby z filmów, przestępcy, którzy siedzą w kryminałach, mogą zarządzać całymi siatkami przestępczymi, więc wydaje mi się, że tutaj ten argument właśnie, to żeby być niezrozumiałym, odpada z tego względu, że jeżeli służby chcą to zrozumieć, to to po prostu zrozumią.
Tak jak już mówiłem, to są już nie te lata, no. Nie te lata, teraz jest, tak jak mówię, wolna amerykanka, no. Jeżeli ktoś chce wynieść rozmowę na wolność, to i tak ją wyniesie.
Czy tam była hierarchia? Byli starsi, którzy decydowali wśród tych grypsujących?
Tak, oczywiście.
To nie to, że każdy, no, człowiek człowiekowi jest równym, no. No ale jeżeli dochodziło do jakiejś rozkminką, no to się jakoś spotykało się ze starszymi, którzy już mieli swoje odsiedziane, którzy wiedzieli, jak to rozkminić, no.
Czy te osoby, które zarządzały, które pełniły rolę przywódców, czy mogły wydawać kary?
Były kary, tak, były kary, były łaty.
Co to jest łata?
Łata to jest na półka, szaflika, półka, no i dostawało się tam,
Poczekamy chwileczkę, aż przyjadą, dobrze? To tym razem to chyba nie wozy policyjne były, tylko chyba karetki pojechały.
tak, karetki chyba już,
Może ktoś sobie na marszu zwichnął nogę.
no albo pomdleli, no jest ciepło, no.
Co to są te łaty?
Łaty to dostaje się na styję, styja to jest tyłek. Dostaje się takich 10-15 klapsów od drugiego, no.
Aha. A jak jest tyłek?
Styja.
Styja.
Tak.
I łata to jest taka kara cielesna, która polega na obijaniu tyłka.
Tak.
Aha. Myślisz, że to była sroga kara? Jeszcze zależy, czym się tę łatę wymierzało.
No tak, no. Czy tam trzeba było zrobić 100 gibów, to znaczy 100 pompek.
A?
No ale to już wychodziło na zdrowie znowu, nie? No. Bo powiem, że tak jak świeży wjechał, no i dostawał takie coś do rozkminki. Wskocz na lipo i udawaj koguta.
Mhm.
No i on wchodził na parapet, no i tam kukuryku i kukuryku, no.
Mhm.
Ale on tu musi rozkminić, o co tu chodzi, no.
A rozumiem. Czyli taka forma zagadki.
Tak.
A jeżeli nie udało mu się rozkminić, to co łaty były?
Nie, no to kukuryku i kukuryku, a tam z drugiej celi przewiń, przewiń, no żeby powtórzył, no.
A rozumiem.
I śmiechy na całym pawilonie, no.
Nabijali się z niego. A co to znaczyło?
Tak. Lubi jeść łódka. Lubię jeść udka z kurczaka, no.
To znaczyło skocz...
Na lipo i uda jesz koguta.
No. A, rozumiem. Udajesz koguta albo uda, jesz koguta.
Tak, uda jesz koguta, no.
Ach, rozumiem. Aha. Ale to ja pamiętam w środowisku żeglarskim było coś takiego, że właśnie nowicjusza się witało, o ile dobrze pamiętam. Skocz do kuchni, przynieś kilwater, czy coś takiego, czy Czy coś takiego. A kilwater to jest ten ślad, który łódź <laughs> zostawia na wodzie.
No.
Także.
Bo tak samo jak mówi, to są wstrzyki takie, no.
Tomku, z tego co mówisz, to wynika, że o wielu rzeczach decydowała ta starszyzna, ta stara gwardia.
Tak.
Jeśli oni byli w innych celach albo po różnych celach, to jak podejmowali decyzje? Jak się komunikowali ze sobą?
Zawsze grypsy przechodziły.
Gryps była informacja napisana na kartce.
Tak.
I on wtedy odpisywał i ją znów przekazywał.
Tak. I czy przez tych, co rozwożą jedzenie,
To Kajfusi.
no okej, fusi, no i kalifaktorzy są, no bo to jedni grypsują, jedni nie, no.
Rozumiem. I który to był który? Kajfus to był niegrypsujący.
Tak, kalifaktor to jest grypsujący, no.
I oni przenosili grypsy.
Tak.
A czy zdarzało się, że strażnik przenosił gryps?
Zdarzało się, no.
Rozumiem.
No, teraz i też są kamery, no, ale tam z celi do celi to...
No teraz to nie ma sensu grypsowanie, przenoszenie.
Nie, ale ci tam kawę podać, herbatę, czy tam cukier, no.
No, telefony mają teraz już <laughs> pod celami, więc
<laughs> Zdarza się, no.
jeżeli nie może zadzwonić do kumpla, bo nie może zadzwonić do kumpla z celi, ale zawsze jak do niego żona zadzwoni, to może przekazać informację, ta przekaże żonie kolegi z 4 piętra wyżej i tak się komunikują.
Tak jest, była kiedyś, tylko to już zabronili w Disco Polo Live rano, na dole idą ten, no to tam pozdrowienia, kiedyś to takie się pisało SMS-y, no dobra, nie martw się, to jest załatwione, to jest załatwione, no ale to rano się szkiełko włączyło, szkiełko to jest telewizor, no to się patrzyło, no.
Czyli można było wręcz przez telewizję się kontaktować, tak? Że te SMS-y ludzie pisali i więzień to odczytywał.
Tak, tak.
To wszystko jest bardzo ciekawe. Tomku, ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. Teraz ruszam w świat i nie będzie mnie kilka tygodni, ale jeżeli miałbyś ochotę się ze mną spotkać jeszcze
Aha. Po przyjeździe.
no, za jakiś czas, to rozumiem, że jakoś nie będziesz miał problemu, żeby ze mną gadać.
No dobrze, no. Nie, no.
Ja mam nadzieję, że twoja żuchwa wtedy będzie już naprawiona.
Już będzie wszystko w porządku.
No, także bardzo ci dziękuję, trzymaj się.
Ja również dziękuję.
Dzięki.